Witam Państwa serdecznie, Maciej Maciak, program Musisz to Wiedzieć. Troszkę zmieniam temat na, uważam, ciekawszy. Dwa odcinki temu jakoś tak y, opowiadałem o takiej teorii, że tu chodzi, proszę Państwa, być może o tabletkę na życie wieczne, żeby móc taką tabletkę sprzedawać nam z kolosalnym zyskiem, a wielu będzie chciało, większość, ja myślę, że wszyscy, bo i trend zostanie wytworzony, więc nikt nie będzie chciał być nienormalny, wszyscy będziemy chcieli dłużej żyć, żeby można było taką tabletką obciągać nas z całych naszych oszczędności, to trzeba mieć monopol, bo jak się nie będzie miało monopolu na, na, na świecie, na, na władzę, to jacyś Chińczycy znowu, proszę Państwa, to, to sprofanują cenę i puszczą na wolny rynek i będziemy w nosie mieli monopolistów z Wall Street. Więc stąd takie dzikie parcie w tej chwili, że pod różnymi pretekstami, żeby tam zdominować Chiny czy zdominować Rosję. I e, ostatnie artykuły sobie przejrzałem i proszę Państwa, rzeczywiście coś ostatnio się dzieje. Odwrócili proces starzenia mięśni. To kolejny krok w stronę długowieczności. Focus kropka p l we wrześniu dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Następny artykuł to z Business Insider z maja tego roku. Chcę znowu mieć ciało osiemnastolatka, czterdziestopięciolatek poddaje się eksperymentom za dwa miliony złotych. Tutaj jest z kolei jakaś jeszcze inna technika. Chodzi o, proszę Państwa, jakieś ćwiczenia i, i dieta, tak? Ćwiczenia i dieta. No to to jest jakby między bajki włożyć. Tu mamy z Wirtualnej Polski artykuł z tego roku, z lipca. Naukowcy znaleźli sposób na odwrócenie efektów starzenia. Ludzkość od wieków poszukuje środka, którym by działał jak eliksir młodości. Oczywiście, że tak. Badania otwierają nowe możliwości dla medycyny regeneracyjnej. Chodzi o zastosowanie komórek macierzystych. Poradnik zdrowie kropka p l z kolei w maju tamtego roku, proszę Państwa, <laughs> to jest ciekawe, ale wiecie, to nauka to nauka. Odwrócenie starzenia jest możliwe dzięki przeszczepowi, dzięki przeszczepowi kału, proszę Państwa, od innego człowieka. To, to, to już jest, to już jest bardzo, <laughs> bardzo, przepraszam Państwa, ale to jest bardzo ciekawe. No i wczoraj, jak to działa, nie wiem, ale padła informacja z Chin. Mówiliśmy w programie, musisz to wiedzieć. Nagle na drugi dzień jest informacja jak grom z jasnego nieba. Wiadomość z Chin o tym money kropka p l obiegła cały świat. Odwróciliśmy proces starzenia. Chińscy naukowcy opracowali terapię wodorem, która odwróci proces starzenia się. Możecie Państwo przeczytać sobie o tym oczywiście w artykule. Nie będę już tego rozwijał, ale wydaje się to jakoś tam sensowne, tym bardziej, że mają to, jak twierdzą, dość dobrze przebadane. I to jest problem. I to jest problem, bo przy tych technologiach, które Chińczycy już udowodnili, że skopiują wszystko, sprofanują cenę i dlatego jest przystępne, dlatego świat się rozwinął. Proszę Państwa, dzięki Chinom świat się rozwinął. Podejrzewam, że gdyby nie Chiny, ich pracowitość, i mądre władze, to byśmy jeszcze byli w, na etapie pierwszych komputerów, tak? To, to jeszcze byśmy byli na tym etapie. Ale proszę Państwa, ta nadzieja może być płonna. Tu mamy <clears throat> z mediów chińskich informację o tym, że chiński lek przeciwnowotworowy, opracowali lek już zatwierdzony przez amerykańską Agencję Leków, to F D A, Federal Drug Agency chyba, tak? Który pojawi się już na rynku amerykańskim, ale uwaga, będzie kosztował trzydzieści razy więcej niż na rynku chińskim. Jak to? Amerykanin będzie obciągany z pieniędzy i to nie przez Chińczyków, przez pośrednika. Właśnie chodzi o takie trzydziestokrotne e, marże. To o to chodzi. Chińczycy produkują bardzo tanio, bo mają tanią energię, ale e, na tych produktach ktoś inny zarabia. Ktoś to może potem kupować następne firmy, następne rynki, następne rządy. Stąd y, gigantyczna kasa właśnie na y, kampanię y, takich, a nie innych polityków i ogłupianie społeczeństwa. trzydzieści razy więcej Amerykanin zapłaci, niż by ten lek mógł dostać w Chinach, tam gdzie się ten lek wymyśliło, wytworzyło. Jest ta teoria coraz bardziej sensowna, że ten monopol władzy na świecie jest gwarancją wiecznego zarabiania na ludziach, na planecie, na właśnie tabletce na życie wieczne.